No siemano, w kolejnym odcinku, jak zarazem i ostatnim w naszą kochaną grę Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Niestety no, kończymy już. Ostatnia misja, nas czeka Czarna Brama. Chyba. A nie, jednak nie. O kurde. Jeszcze nie. Jednak się pomyliłem. Dobra. W takim razie... <clears throat> No w sumie to jednak nie jest ostatni odcinek. Przedostatni. Albo po prostu... Mm, albo po prostu ostatni dzisiaj. Nie wiem. Zależy jak to będzie. No, po prostu złożę to w jedną całość.
Drive the scum of Mordor out of our land!
No właśnie. Więc tak.
Gondor must stand. Warriors advance. We must be ready. This way!
Pipinie, ty się lepiej nie mieszaj. Zrobimy tak. Tak. I tak.
I am over here.
Legolasie.
Let's move on. You shoot the enemy with signs and matters.
Gimli.
We must be ready.
To już są orkowie.
We must stay together. Attack! The farm is ready. We have the new farm. Our guard.
Strażników.
March, men. Let us claim this field. Our forces are under attack. Keep together.
O kurde.
Do not show them fear!
O kurde, dużo was tutaj jest. Ale sobie moi poradzą. Poradzą sobie. Legolasie, ty wróć tutaj.
Ready!
A jesteś na wysokich poziomach. Więc nie ma co, gdzie jesteś, Aragornie? Aragornie, ty tutaj, nie?
Creature!
O! Aragornie.
Hold your ground! Ready your weapons.
O fuck.
Ready your weapons. The enemy's upon us, men! No! Knights of Minute Boys!
Szybko te katapulty.
Raise yourselves! Over there! Finally someone works.
Tą katapultę też. Od razu jakichś żołnierzy. Więcej. No już nic nie mogę. Szybko mi tutaj tych łuczników wyeliminować.
Stand your ground.
Rozwalcie to.
Watch for the enemy.
Stand fast, men! We shall win this war.
Wy tu. A wy tutaj. Gdzie jest Faramir? Dobra, wy tutaj. Buduję sobie tutaj bazę.
Be alert, Rangers. Stay sharp.
Strażnicy.
Riders! Soldier battalion standing by.
Watch for the enemy.
Tu gdzieś oni mają bazę.
By the blood of Gondor!
Stand ready.
Too late. They've already taken this area.
O, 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 o.
Fight to them.
Rozwalcie tą katapultę. Trolla, trolla. Trolla poproszę. Dziękuję. Boromirze, jesteś mi tu potrzebny.
Maintain order.
O kurde, mam dwanaście punktów mocy. To dużo.
We shall win this war.
No i zapraszam na,
Gondor must stand.
Stay together.
na rozwalenie tego tutaj oto.
Gondor must stand.
Kawaleria tu pomoże. Rozwalić to.
Defenders of the White Tree. Maintain order.
Tu jeszcze.
March men.
Proszę jeszcze jakiś może batalion łuczników. Wy tutaj. Rozwalcie to.
Was już poproszę tutaj.
Maintain order!
Atakować, atakować.
Oh!
Łucznicy też. Wszyscy.
Our guard!
Wy tutaj.
The white tree!
Men of Gondor.
Prawie też rozwalicie. Ja was tutaj poproszę. Gandalfie, ty też. Wszyscy.
Keep it down, keep it down.
Archers at the ready! Stay focused!
Rozwalać to.
It's the enemy!
They may be near. Guard this area.
Rozwalać, rozwalać.
Archers!
Wszystko.
Riders! Hold together, men! Hit the target, men! We've destroyed them! Maintain order! Be on your guard! Ready your weapons!
Wszystko rozwalać.
Prepare for battle! Keep them off balance!
Resztę. No już tego nie musiałem w sumie. <clears throat> No i koniec.
Never shall they return!
Chyba. Tak. Odrobiłem żołnierzy. Chociaż
Taken this
trzy bataliony chyba nowe są. Nie wiem. Okej, to dobra jest. Poszły te punkty? Nie. Tylko trzysta mogę mieć, bez nadziei.
Lands of Middle Earth must be
Czy jeszcze mogę zaatakować? Nie mogę jeszcze. Hmm. Pójdziemy tutaj na ujście rzeki Entów Roch Rohirrimami, żeby też im dać jakieś żołnierzy. Teraz tutaj trzeba szybko. Kurde, tylko dziesięć, tylko dwa bataliony, to bardzo kiepsko. Będę musiał sobie jakoś poradzić w Czarnych Wrotach.
Destroy all Mordor forces.
To są łucznicy jeszcze. To jest Mordor, dobra.
I fear neither death nor pain.
W tej okolicy zauważono Nazgula, ja pieprzę.
Rally to me!
Ja nie mam łuczników.
Rohirrim, go in haste!
Dobra, to wychodzimy.
Riders of Marinima!
Rohan must not fail.
The battle awaits!
Rohirrimami także.
The battle awaits!
Nie będę się bał już Rohirrimów, tylko po prostu piechota. Piechota. sto pięćdziesiąt. No już, szybko.
Rohirrim ready! We ride!
Będziemy po prostu bawić się piechotą.
The land is ready!
Nie wiem, czy w uzbrojeniu, ale żeby jak najwięcej było żołnierzy.
Now is the hour!
Gdzie tu jest ten przeklęty Nazgul?
Follow my lead! Follow my lead!
A gdzie jest ich baza, po pierwsze?
Hey, have the enemy! They're here!
A tu widzę jakiś oddział.
Regulation! Already taken this area.
Tutaj kolejny.
Four!
O kurde, tu uzbrojony bardziej.
Four of them! Go in haste!
Kurczę.
The darkness covers our land. This will be a day to remember.
Wstać.
Let us hunt the war, riders of the river! Back away!
Rohan must not fail. We all must have a plan.
Cofajcie się.
We must rise up against this evil.
Trzeba ich rozwalić.
The land must be made safe.
To tu chłopi. Może jeszcze zbuduję. To. Dobrze, sobie radzą. Niech sobie ekspią. A ja tutaj po prostu wjadę w plecy. Tu w bok. O właśnie. Tutaj. I nawrót.
We must rise up and fight! We must rise up and fight! Be on guard!
O kurde. Co wy tu robicie?
Use whatever weapons you can muster. We'll do everything we can.
Tutaj natychmiast. Jesteście im potrzebni.
O, odwrót.
Heal yourself!
Weźmy to gówno rozwal.
Punish the enemies of Rohan! Our forces are under attack!
Do widzenia.
Hold them off!
Dobrze sobie tu radzą.
Heal yourself!
Dobra, teraz was poproszę do rozwalenia tego, bo tutaj bliżej, bliżej.
Your last breath. Your rage ends here.
No i dobrze.
This will be a day to remember.
Wszyscy tutaj
Stay sharp!
posuwamy się naprzód.
We do everything we can. We are a strong people.
Wy tu, wy tu.
Together, my friends! We're under attack! Let us hunt some more! Gather your weapons!
W sumie to mogłem mi to ulepszenie zrobić, bo dużo kasy mi się zbierało. Hańska zbrojownia. Tak. I może archerzy.
Let us of more! Stay sharp!
O, baza trzeba rozwalić.
Hold together, man! We have to move forward! Keep your spirit high!
I tu idźcie sprawdzić.
Let us hunt some more!
Teraz wsparcie.
We dance with elven blades! Your weapons ready, elves! Elven warriors! Four! Come together, my friends!
Tu proszę. Wszyscy uzbrojenie. Dobrze.
Men of Rohan!
Tu chyba nic nie ma.
Everything we can.
Żeśmy musieli być bazę.
Rohirrim!
Rozwalcie to.
Let us hunt some more!
Wy tu jazda.
Blades are ready! Weapons ready, elves!
Szlak.
Nie zorientował się.
We are a strong people.
Odwrót.
Stay together.
Fajnie, że się nie zorientował.
Back away. Our homes must be defended.
Tu jest ich baza, to od razu rozwalamy. Wsparcie.
Keep your spirits high.
Wszyscy proszę miecze.
Gather your weapons.
Wy tu.
The almost
Rozwalcie ich. Dobra, wy możecie już ich bić. Teraz to muszę zrobić. Szybko.
Be on guard.
Tu gdzieś chyba jest jeszcze jedna baza. O właśnie.
Battle away.
Jakieś trolle widzę.
The heavy armor is ready.
Dobra, armor już jest.
Come together, my friend.
Poproszę wszystkich.
Keep your spirits high. Be vigilant, yeomen.
O was też.
Gone from these lands. Use whatever weapons you can muster. Men of Rohan.
Rozwala... O cholera.
Keep your wits sharp. Ready your bows.
Rozwalcie tego Nazgula Wina.
Fear not death your pain.
Rzuć w niego tym gównem. No i już po tobie.
Courage, courage for our friends.
Wszyscy jazda. Tutaj.
Now is the hour. Bring me my horse. Be on guard. Let us hunt some orcs. They have attacked. The enemy has settled here already.
The land must be made safe.
Get your spears into them. Be on guard.
Co to jest tutaj?
We do everything we can.
O.
Come together, my friend.
Super.
Get ready. With haste.
Już tam chłopów mam.
Let us hunt some orcs.
Wszyscy są uzbrojeni.
Gather your weapons.
The land must be made safe.
Ale tutaj, tutaj jesteście proszeni. Fuck.
Alive!
Cofajcie się. Tam. Wszyscy. Już. Won stąd.
Be on guard! Let us hunt some orcs! The enemy's upon us, men! To lord and land! All together, men! Come together, my friends!
I fear neither death nor pain.
Be on guard!
We will win this day.
Pippin, prowadź ich. Czy Merry.
Follow me. Take your last breath.
We will watch your eyes! Gather your weapons!
O, kurde.
Onward!
Weź tego trolla.
To battle away! To lord and land!
Get ready.
Naprzód.
We'll regret this day. Hunt them down! Gather your weapons!
Jeszcze mogę chłopów porobić.
Let this be their end! Our promise must stick together. They will not be
Tutaj.
They've already taken this area. Come, peasants!
Już?
Rise up and fight! Come, peasants!
To szybko.
You must rise up and fight, men! Arm yourself!
Use whatever weapons you can muster.
Yeah!
Use whatever weapons you can muster.
Dobra, można rozwalać.
Muster the Rohirrim!
Wszyscy.
We must defend our country! Come together, my friends! Keep your spirit high! Shall remember this day!
O. To kurde.
Gather your weapons!
Więc gdzieś jest jeszcze baza.
Rohirrim, go in haste!
No jednak. Jeszcze.
Let us draw swords together!
Wierzchowce. Tam.
Ride light and swift! Ride light and swift! Be on guard!
Fight on! Stay sharp!
Cóż to.
Rohirrim, follow my lead!
Gdzie tu oni mają tę bazę jeszcze?
This will be a day to remember.
Ej, czekajcie.
Keep your spirits high!
Na zwiady proszę.
Let us hunt some orcs! There they are. What should we do?
O! A jednak to są tylko
Keep your spirits high! They've already taken this area.
tartaki.
We will watch the line. We must defend our Go in haste!
Tu ich nie ma. Tu muszą być.
Pick up your bows, countrymen. Come together, hunters.
Dobra, ja ich znajdę i do was wrócę. Dobra, znalazłem ich. Tu mają jeszcze bazę i dorobiłem więcej ludzi jeszcze. Sobie.
We do everything we can.
Jeszcze trzy oddziały. No i jeden łuczniczy jeszcze.
Hit the enemy! Make cover of it!
Tu się kurde schowali.
To Lord and land! Leave none standing!
Szybko rozwalać to, bo to strzela.
We form the line! We will watch the line! Be on guard!
Może zdążycie.
Push on! Shall remember this day!
Okej. I zwycięstwo.
Remain.
Dobra. Jeden punkt mocy.
Forces of evil continue to burn and pillage the
Czy już mogę zaatakować? Nie mogę jeszcze. Dobra, ja się na razie tutaj z wami pożegnam. Więc do zobaczenia, narka.